Halo, halo, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Wajserr, witam was już w drugim materiale, zagrajmy w grę pod tytułem Mount and Blade Warband, oczywiście przygody naszego Wajosa. Dzień dobry, witam was w drugim odcineczku. Witam was na terenach pięknej Carladii, w Imperium najwyraźniej, Imperium Karladyjskich Królestw, tak ono się chyba zwie według opisu tej frakcji. Witam was serdecznie. Kurczę, jak ja się nie mogłem doczekać, musiałem aż czekać trzy godziny pomiędzy materiałami, żeby nagrać ten odcinek, ponieważ pierwszy materiał wam szybko chciałem wyrenderować od razu po nagraniu, żebyście jeszcze dostali w ten sam dzień, dzień. No i najprawdopodobniej sponsorzy dostali w ten sam dzień materiał, a zwykli widzowie troszeczkę później, dzień później pewnie. Ludziska, witam was serdecznie w tej pięknej gierce. No i cóż, niestety, jak pamiętacie, ostatnio mieliśmy tutaj, e, moi drodzy, mieliśmy ostatnio tutaj samouczek na górze, ale niestety ten samouczek zniknął i teraz nie wiem, co my mamy tutaj kompletnie zrobić. Było coś tam mówione, żebyśmy zajechali do wioski po jedzonko, ponieważ jest troszeczkę nieciekawie. Ale zanim tym się zajmiemy, to zobaczmy, co my tutaj mamy, jeżeli chodzi o nasz interfejs. Mamy tak, mamy nasz charakter naszej postaci, jest tutaj nasz Wajos. E, proszę was bardzo. I tak widzę, że prezentuje się stan naszej postaci, to znaczy mamy tak, bronię dwuręczną na dwadzieścia pięć punktów rozdaną. Ok, mamy level pierwszy. I tutaj, o kurde, patrzcie, jak to jest zbudowane zarąbiście. Wow, czyli... Czyli każde drzewko broni ma jeszcze swoje indywidualne, że tak powiem, umiejętności. O mój Boże, to jest epickie, to jest genialne, a leadership też ma? <gasps> Nawet leadership ma. Wow. Ale fajne. Ups. Chyba dałem focus point w to. No, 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 no cóż, no, to, to mamy troszeczkę to lepiej rozwinięte w takim razie. No dobrze. Tak to wygląda, tak to się prezentuje. Wow, to to jest po prostu... Zobaczcie, co to jest, to jest genialne. Okej, czyli drzewko umiejętności jest mega, mega mocno rozbudowane względem Warbanda. Całkowicie, całkowicie inaczej to wygląda. Zarąbista sprawa. Eee... Aha, tu mogę sobie ten, anulować to prawdopodobnie, tak? Eee, wejdźmy sobie jeszcze raz naszą postać. Tak jest, mhm. Okej, to co, jakbym chciał sobie tutaj sfokusować, bo może bym chciał jednak rzeczywiście troszeczkę wydać sobie punktów w tą broń jednoręczną, bo jednak bym chciał e, iść w broń jednoręczną. No i zobaczcie, tutaj mamy ten fokus nałożony. Mm, okej. Spoko. Wszystko ładnie, pięknie. Czekajcie, nie anulowałem czasem? No właśnie, anulowałem. Dobra, damy sobie tutaj fokus. Mamy pierwszy punkcik tutaj rozdany w to. Okej. Co mamy? Mamy tutaj również ekwipunek naszej postaci. Jak to ekwipunek nam się prezentuje? Mamy tak. Eee, mamy jakąś tam zbroję skórzaną. Mm, Imperial Gambeson with Straps. Proszę was bardzo, mamy tutaj poziom pancerza trzeci. E, jedenaście punktów mamy w e, punktów w ciało, pięć punktów w nogi i pięć i dwa punkty w... Mm, W, w, o, zapomniałem nazwy, wiecie, o co chodzi, arm. Ehm, zapomniałem, jak to na polski się mówi. Dobra, jak tam buciki? Buciki mamy jakieś tam skórzane, które są też trzeciego poziomu, ale czy one są jakoś szczególnie fajne? Nie bardzo. Tutaj jak możecie zobaczyć, też jest ikonka, e, że to są buty dla bardziej cywilów, dla jakichś tam farmerów, bo tutaj widły jest jakiś chłop i chłopka, ludziska. Okej, mamy też kunia. Kuń, który ma... Ludziska, jest to pierwszy poziom konia. Speed trzydzieści cztery, damage cztery, jeżeli chodzi o szarżę, dwieście sześćdziesiąt punktów życia ma. I tutaj mamy w ogóle też dla tego konia mm, siodło mamy też, czyli są siodła w tej grze. Okej, to ciekawe. Dobra, i tak, tutaj jest nasza broń, jest to broń jednoręczna, więc już mi się to podoba. Niestety nie mamy żadnej... A nie, mamy też tarczę, tak? To jest tarcza nasza? Tak, mamy jakąś tam tarczę przy sobie. Tak, mamy, okej. Mamy takiego jelonka w ogóle na niej. Dobra, mamy tarczę, mamy e, łuk myśliwego, myśliwski łuk mamy. E, tak to wygląda. Aha, wow, czyli my mamy tutaj jak gdyby dwa outfity. Mamy outfit na e, wyjście po cywilnemu w jakimś mieście i tak dalej, tak się prezentujemy. E, I mamy też outfit bitewny na bitwy. Melee weapons, tutaj możemy sobie zrobić sortowanie i tak dalej. Nic więcej, więcej nie posiadamy. No niestety, jak możecie zobaczyć, nie posiadamy też żadnego jedzenia, więc, yy, więc tak to wygląda. Mamy tysiąc denarów, tysiąc złota, nie wiem, jaka tutaj jest waluta. W Warbandzie były to denary, a tutaj, tutaj nie wiem jeszcze, co jest walutą, ale prawdopodobnie za niedługo się dowiemy. Party, czyli nasza najprawdopodobniej ludziska armia, czyli jest, jest Wajos, jest ten Nathanos, który nas tutaj troszeczkę pouczył. Jest to właśnie N P C, czyli jest to pierwszy N P C, którego spotkaliśmy. I co my tutaj mamy? Tu mamy oczywiście stan zdrowia naszych postaci. Okej, możemy mieć jedenastu więźniów. E, możemy sobie z nim w ogóle porozmawiać. Okej. Zobaczmy, jak to wygląda. Czyli prawdopodobnie też z tego poziomu, tak jak to będzie w Warbandzie, e, będę mógł chyba dać mu jakieś wyposażenie. Zobaczmy. E, Okej, on nas nazywa swoim bratem. Mm, hmm, hmm, hmm. Tutaj w ogóle coś jest zbagowane. A w ogóle właśnie trzy godziny pomiędzy odcinkami minęły, już wyszedł jakiś pierwszy patch do tej gry, tak zwany hotfix. E, aha, tutaj możemy mm, kontynuować tutorial. Okej, spoko, coś tam sobie przyjęliśmy dalej, zobaczymy, o co będzie z tym chodziło. No dobra, czyli to jest nasza armia, ale nie założyłem, że mógł mu tam dać jakieś swoje wyposażenie, więc nie wiem, czy będzie można dawać swoje wyposażenie i tak dalej. Zobaczymy. Nathanos. Nathanos ma w ogóle level dwudziesty trzeci.
Okej, spoko. Dobra, i tutaj mamy quest. A, mamy, to jest quest ludziska aktywny. Mamy iść ludziska do wioski T V A najwyraźniej. No wybaczcie ludziska, że tak mało na razie póki co gram, ale uczę się tej gry, uczę się wszystkiego od podstaw, więc musicie tutaj mieć wyrozumiałość. Dobra, czyli mamy tak, nie mamy jedzenia żadnego i musimy odwiedzić wioskę T V A, która znajduje się na północy. Mm, kupić sobie prowizoryczne, kupić sobie jedzenie po prostu i, i pomóc może im tam, zobaczymy, co tam będzie się robiło. I tutaj mamy w ogóle klan. Klany tutaj ludziska to going to a point. Okej. Mm, aha, tutaj widzimy po prostu, tutaj widzimy jego wszystkie umiejętności. Wow, on jest strasznie, jest strasznie mocny. Możemy go wywalić z klanu, ale na razie w ogóle nie jest to dostępne i oczywiście tego nie będziemy robić. E, party ludziska, karawany, garnizon, ło mój Boże, wioski, no wioski oczywiście żadnej nie posiadamy. O baben, toż to kurczę, będzie się tutaj dużo działo. Okej, i tutaj mamy, aha, nie, nie należymy na razie do żadnego, nie mamy swojego królestwa. Okej. Dobra, tak to wygląda. Tutaj co mamy? Tutaj mamy, aha, tutaj też są denary w tej grze, okej, czyli są denary. Okej, influx tutaj mamy, czyli to są najprawdopodobniej jakieś wpływy, nie mamy żadnych wpływów. Eee, mamy tutaj życie chyba naszej postaci albo oddziału, nie wiem jak to działa, ale chyba naszej postaci. Eee, Battle Ready Troops, okej. Eee, tutaj mamy właśnie konsumpcję naszego oddziału, czyli jedzenie i tak dalej. I morale oddziału mamy. Eee, dobra, to idziemy do tej T V I. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, jak to... Ale Jezus Maria, <gasps> ta gra jest piękna. No i tutaj w takim razie to są najprawdopodobniej właśnie yy, farmerzy, jak można przybliżyć? Farmerzy z wioski. Proszę was bardzo, z tej frakcji. Tutaj też są farmerzy chyba z wiosce, z wioski, dokładnie tak. Okej, tak oni wyglądają, tak oni się prezentują. Tutaj są w ogóle jakieś owieczki też. Dobra, chodź. A, i tutaj jest w ogóle opisane, zobaczcie, mają tak. Informacje o tej wiosce mamy też. Ehm, Południowa, południowe Imperium jest tutaj. Hertz czterysta czterdzieści plus jeden. Milicja pięćdziesiąt sześć ludziska. Poros e, i pro, produkują owce. No to w sumie tutaj nam pokazuje. A, czy tutaj takie ikonki jak gdyby to pokazują mniej więcej, co wioska produkuje. To chyba jakieś konie są i tak dalej. No dobra, jestem ciekawy, czy w tym Bannerlordzie będą zróżnicowane lokacje, bo w Warbandzie, jak wiadomo, te lokacje wszystkie się powtarzały. Jestem naprawdę ciekawy. No i dobra, patrzcie, mamy tutaj tą wioskę. Możemy wykonać, będziemy mogli w przyszłości wykonać jakieś tam akcje, czyli jakieś plądrowanie wioski i tak dalej, okradanie mieszkańców. Będziemy mogli też rekrutować sobie jednostki, ale na razie nie możemy, bo mamy jakiś tam quest aktywny. Kupować produkty i możemy stąd wyjść. Dobra, wejdźmy do tej wioski, zobaczmy, jak ta wioska się prezentuje w takim razie. O, ciekawe, czy będzie tutaj klimatycznie i fajnie. Zaraz się przekonamy, moi drodzy. Też jak widzicie, dodałem troszeczkę kamerkę wyżej, więc mam nadzieję, że teraz punkty życia będą widoczne i będziecie je widzieć. Oby tak. A jak nie, to będziemy je podnosić. Eee, dobra, mamy znaleźć... E, potrzebujemy jedzenia. Mm, no dobra, to żaden problem.
Okej, a powiem wam, wow! Okej, mamy iść porozmawiać z jakimś tam gościem, z Headman Nemos najwyraźniej. Mamy z tym gałganem porozmawiać, mamy nasz miecz jednoręczny, mamy naszą tarczę, mamy wszystko ładnie pięknie, łuk mamy. No dobrze, patrzcie, mają tutaj, kurde, jakieś gęsi, kuraki, ale fajnie, że ten przyjaciel za nami podąża, to jest całkiem spoko. No powiem wam, że wioska bardzo, bardzo malutka, ale też jest ona dosyć klimatyczna, to, to, to nie ma co, mają tutaj bydło. O, wioska ewidentnie jest też dosyć biedna, bo jak widzicie, płot jest dosyć yy, nieciekawym stanie. Tutaj sobie coś sadzą. Tam ogromny dąb chyba jest. Piękna muzyka gra. Okej. Kurki mają, wszystko mają, wszystko nie pięknie. Są nawet dzieci w tej grze. Dobra, wiecie co, zejdźmy sobie z konika. Połaźmy sobie. Okej, możemy z dzieckiem porozmawiać, Luiska. Eee... Okej, dziecko nam w sumie, szczerze mówiąc, niewiele powiedziało. Tutaj jest jakiś mieszkaniec właśnie. Aha, na razie interakcje właśnie mamy z nimi poblokowane, bo, bo musimy questem się zająć. Okej, czy ty jesteś, panie, ty jesteś nikim ważnym, ty też jesteś nikim ważnym. Musimy znaleźć prawdopodobnie starszego wioski. O, a ty? Też nie możemy? Hmm, też dziewczyna. O, ale już piersi... Dobra, nieważne. <clears throat> Się zaczynają złe rzeczy dziać. Wow, mają na świnie. A ciekawe, czy jestem, czy możemy je zabić. Możemy ranić zwierzęta w tej grze. Dobra, oczywiście nie będę im zabijał zwierząt i tak dalej, ponieważ no nie chcemy, żeby mieszkańcy nie mieli nic do jedzenia. Nie chcemy tego. Ale macie tu ładnie. Chociaż w sumie wioska do takich małych w sumie nie należy. Dobra, no ja bym chciał się dowiedzieć, gdzie będzie starszy wioski. Być może... O, czekajcie, tutaj kto jest? Tutaj też jest jakaś tam dziewczynka. A w sumie mogłem tego konia nie zostawić. Może tu będzie starszy wioski, to jest najwyższa... Nie, to nie jest jeszcze w najwyższym poziomie chata. Ale dosyć taka bogata, ale chyba nie. Nic tutaj ciekawego nie ma. Tutaj co, nie produkują jakiś miód chyba, czy coś w tym rodzaju. Tam więcej pól jest uprawnych. Tutaj coś się dzieje, ale fajny klimacik. Dobra. Okej, ale gdzie będzie wasz... O, tutaj coś troszeczkę inaczej wygląda, ale nie, to też nie jest żaden... Żaden gałgan. E, osadnik, żaden przywódca wioski. Ty też nie jesteś. Okej, niepotrzebnie tego konia zostawiłem. O, coś tutaj sobie uprawiają. Dobra, gdzie ja znajdę? Kurczę, w Warbandzie było tak, że łatwo można było znaleźć starszego wioski, a tutaj niestety są duże problemy, ponieważ nie wiem nawet jak oni tutaj za bardzo wyglądają. W Warbandzie się oni dosyć e, mocno wyróżniają. O Jezu, ta, ta wioska jeszcze tam prowadzi? O matko, dobra, wiecie co? Ja jednak widzę, że bez konia tutaj się chyba niestety nie obejdzie.
Raczej nie inaczej. Więc chodźmy po naszego kunia, tylko gdzie ten nasz kuń zaginął? Tam jest pan kunik. Okej, no powiem wam, że może być ciężko znaleźć starszego wioski, ewidentnie. <laughs> Tam wioska jeszcze się ciągnie, chyba że tam będzie niewidzialna ściana, zaraz zobaczymy. Ale w tej miejscowości, no póki co nikogo takowego nie zobaczyłem, kto mógłby tutaj być. Dobra, wsiądźmy na naszego kunika. I panie Wajos, idziemy w poszukiwaniu starszego wioski. Tutaj co mają? Tu mają jakąś kaczkę czy gęś, tutaj jest jakiś... A, tutaj pewnie ryby łowią, ta. Tutaj, ale jest piękna woda w tej grze. Tak, tutaj dalej się wioska ciągnie dosłownie. O mój Boże, okej. No, no lokacje już widzę, że są o wiele e, bardziej obszerne niż w Warbandzie, no i to mi się podoba. Jestem ciekawy, jakie modyfikacje do, do tej gry wyjdą. Dobra, a tutaj co? Tutaj ktoś kosz niesie na głowie. Halo! Dzień dobry! Jabłka, okej. Niesie. Tutaj jakieś sady mają, uprawne. No, tutaj pewnie jakieś konfitury robią i tak dalej z tam tych drzew owocowych. No ale wszystko ładnie pięknie, tylko że my niestety mamy dosyć spory problem ze znalezieniem starszego wioski. No, tutaj nie ma nic. Wow! Ojejku, ale ja zgałganiłem. On tutaj po prostu był na... O Jezu, Liska, dobra, wy tego nie widzieliście, ale on po prostu był, bo ja prawdopodobnie wyciąłem, jak chodziłem i szukałem tego gościa. O kurde, ja... on był po prostu, musiałem wyjść z tej wioski i on był na górze ekranu widoczny i jest ten nasz Liska, Headman Nemos. Ehm... Dobrze. Potrzebuję pomocy. Mm-hmm, mm-hmm. Okej, prawdopodobnie szykuje nam się walka z bandytami w takim wypadku. Tak, mamy sobie zrekrutować jednostki. Eee, kupić sobie mamy pszenicę również. No dobrze, no to tym się zajmiemy, ale klimatyczna jest ta muzyka. Ale nie, to on był w tej wiosce w takim razie, ale jak ja go wcześniej zobaczyłem? A, bo te gałgany sobie chodzą. Ale dobra, to czekajcie, czyli ja go pewnie minąłem. Eee, starszy wioski ma, widzę, że miecz przy sobie. I to wyróżnia, bo zwykli, zwykli mieszkańcy, jak możecie zobaczyć, e, takowych mieczy nie posiadają. Ja jestem koloru niebieskiego, chociaż nie wiem, czy to jest wyznacznik, bo tutaj niektórzy też właśnie mają kolor niebieski. Yy, dobra, czyli teraz tak, wychodzimy z tej wiochy i będziemy sobie rekrutować, czyli tak, rekrutujemy sobie, kupmy sobie najpierw tą pszenicę. Okej, mają, mają oni jeszcze tutaj na sprzedaż oczywiście wełnę, ponieważ mają owce i w ogóle sama owca jest, jest również do kupienia. No dobra, ale my sobie kupimy pszenicę, z pszenicy można, jak widzicie, wykonywać sobie chlebek. Dobra, kupimy sobie maksymalną ilość, trzy pszenicy, trzy pszenice, niech będzie trzy worki. Dobra, i teraz powiedzcie mi...
Aha, okej. Tutaj pyk. Yy, I broń. O kurde, podobny dźwięk bardzo do tego z Warbanda, jak się misję wykonało. Dobra, czyli mamy kupione sobie tutaj już y, trzy worki pszenicy y, i weźmiemy sobie oczywiście jednostki, zrekrutujemy y, i możemy wszystkich sześciu zrekrutować. Są to oczywiście zwykli chłopi, którzy mają jakieś tam kije chyba, czy, czy, czy nie wiem co oni mają, mają, który mają level? Oni mają dwudziesty pierwszy level w ogóle, więc mają o wiele większy niż Wajos, więc kurde, trzysta oni kosztują z denarów, o Boże, no ale dobra. Okej. Okay. Brat. Mhm, mhm. Okej. Dobra. Teraz musimy wrócić do niego. Tutaj on właśnie, bo on właśnie był w tym miejscu, jak nie widziałem wcześniej. Teraz mamy z nim pogadać. Okej. No zobaczymy, co nam dalej powie. No najprawdopodobniej będziemy walczyli z bandytami pierwszymi. O, zobaczcie, on teraz w ogóle ma inne ubranie, fioletowe, czyli on się przebierają się często dosyć. Najwyraźniej starsi wioski są dosyć, dosyć bogaci i mają dużo ubrań. Eee, dobrze. Okej. Doktor Hook Holmes. Eee, pięć dni temu. Okej. No dobra. No dobrze, no to kilku tam rzeczy się dowiedzieliśmy, niby. Kilku rzeczy się dowiedzieliśmy. Eee, no to co? Będziemy tam cisnąć. Eee, będziemy cisnąć do tych bandytów. Tutaj mamy dwa oddziały bandytów, jest ich po sześciu. Nas jest na chwilę... O kurde, trzy oddziały nawet bandytów są tutaj. O, to powiem wam, że będzie dosyć problematyczne. Czy mogę sobie jeszcze zrekrutować? Nie mogę. Ups, czy my damy radę w ogóle? Czy my, kurde, damy radę? Może być to dosyć problematyczne, chociaż nie, no, powinniśmy dać radę. Zróbmy sobie sejwika na pewno. Miejmy nadzieję, że to się źle nie skończy. Pierwsza walka. Jak to będzie wyglądać, proszę państwa? Czy tamci się nie dołączyli? Chyba nie. Dobra, i teraz tak, tutaj mamy sześciu rajderów. E, najwyraźniej są to górscy bandyci. Jest ich sześciu, jak już mówiłem, i możemy sobie wziąć... Aha, nie możemy te, ty, tym się zabawić, ponieważ to jest tutorial póki co. Więc cóż, nic innego nam nie pozostaje, jak w takim razie zaatakować ośmiu do sześciu. Miejmy, na, miejmy nadzieję, że damy radę. Oby tak, pierwsza bitwa. Jezus Maria, to może brać tysiąc jednostek udział. <gasps> O nie, to jest kawaleria. Eee, no panie. Dobra, czpok. Okej, pod backspace'em mamy formacje różnego rodzaju. O Jezus Maria. Okej, F jeden. Follow me.
Follow me!
Oni są tutaj. Dobra, czekajcie, ja bym chciał jeszcze tutaj zobaczyć mniej więcej, jak wyglądają formacje i tak dalej, więc nie będziemy z nimi walczyć. Eee, to oni nawet nie mają kamienia, nic z tych rzeczy, więc tutaj całkiem spokojnie. Ale oni dosyć są szybsi, szybcy. Dobra. Szarża, linia. A, tutaj jest dosyć to intuicyjne, powiem wam tak szczerze. Dobra. Szarżujcie na razie. Lecimy, proszę państwa, Wajos atakuje! O! Ups, ja trafiłem w niego. Nie, mój koń dostał obrażenia. No okej, piękna walka. O, baben. Dostał, o, teraz dostał na pewno. Mamy jeszcze łuk oczywiście. No, oni mają jakieś kamienie. Dostał! Dostałem level. Au! Proszę mnie zostawić! Chamy jedne, z kamieniami! O kurde, w swojego trafiłem tarczę. Ale ten koń jest mało mobilny, tak szczerze mówiąc. Jest bardzo mało mobilny. O matko. Wow. O, powiem wam, że walka wydaje się być troszeczkę ciężka, ale to ze względu na to, że koń jest strasznie mało mobilny, ale bitwa wygrana, a Wajos swoją pierwszą walkę przeżył z bandytami i w sumie nie poszło tak źle. Całkiem zacnie. Mamy zwycięstwo, dostaliśmy zero przecinek siedem punktów renomy i zero przecinek dziewięć, prawie jeden cały punkt morali dostaliśmy. Eee, Okej. Tutaj jest wroga armia. Znaczy tutaj jest, oni się bronili, my ich zaatakowaliśmy, nikogo nie straciliśmy, e, nikt się nie poddał, nikt z tych rzeczy, całkiem spoko. Czyli pierwszych gałganów pokonaliśmy. E, i mamy również więźnia, który, którego sobie jak najbardziej weźmiemy. Pyk, okej. Powiem wam, że tutaj dosyć intuicyjny jest ekwipunek, całkiem spoko to wygląda. I mamy również luciwo, moi drodzy. Luciwo mamy i tutaj jest na przykład haczeta, która jest bronią jednoręczną. Zadaje dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt sześć prędkości, ma sześćdziesiąt dwa damage, jeżeli chodzi o cięcie. My mamy pięćdziesiąt trzy punkty i to w sumie ta jego broń jest lepsza, ta haczeta, więc weźmy sobie tą haczetę. Okej. Dobra, a i tu od razu sobie porównujemy armorki. E, tak, to jest nasz armor, tak, Imperial. Okej, on ma mniej, on jest ze wszystkim gorszy w zasadzie. Ten też. Wszystko jest tutaj gorsze. Eee, no ale to sobie weźmiemy, bo tego nie mamy, a to nam daje dziewięć punktów e, pancerza dla naszych dłoni. O, to się dłonie nazywało, wcześniej zapomniałem. Dobra, bierzemy oczywiście wszystko, sprzedamy sobie. Troszeczkę z tego mam nadzieję, że denarów e, zarobimy. No dobrze, czyli pierwsza grupa bandytów została bardzo ładnie pokonana i poskromiona. Powiem wam, że już mi się podobają rozkazy, ponieważ są one dosyć intuicyjne. Tu jest Lord, on ma trzydziestu trzech ludzi tylko. Okej, dosyć mało. E, dobra, atakujemy kolejnych bandytów. Też to są najwyraźniej górscy. Okej, czyli możemy... A jak, jakbym chciał sobie wziąć... Czekajcie, tu mamy stop. E,
Follow me!
Follow me dałem. No kurde, po F dziewięć mam akurat nagrywanie. O Jezu, najgorzej.
Look that way!
A, okej, na takiej zasadzie to działa.
Attack!
Eee, okej. O, ale oberwałem. O, baben. Dosyć intuicyjne, dosyć spoko sprawa. Całkiem spoko. Ała, kurde. Ja nie mogę się przyzwyczaić. Wow, ile... Aha, zobaczcie, ile już mam życia. Prawie właśnie umarłem. To może jednak tam na razie nie będę podbiegał, bo nie chcę paść w tutorialu. <laughs> Ups! Co jest grane? Po czym ja tak oberwałem mocno? O matko bosko, przecież jak tu będzie tysiąc jednostek na polu bitwy, to będzie totalna masakra. Okej, bo ja tu zaraz ginę. No, troszeczkę jestem pokrwawiony koło szyi, nie powiem, że nie. Dostał w łeb, uuu, nice. No powiem wam, że walka jest tutaj dosyć satysfakcjonująca, fajna jest fizyka w tej grze. Dobra, kolejnych gałganów pokonaliśmy. Pięknie. Patrzcie, jakiego kunia mamy brązowego. Zwycięstwo oczywiście, zero przecinek siedem punktów renomy, prawie jeden punkt morali, bardzo ładnie. E, nikt nam widzę, że nie zginął, tak jest, nikt nie zginął. Fajnie, fajnie. Spoko sprawa i mamy trzech więźniów, oczywiście wszystkich bierzemy sobie, czterech więźniów już razem mamy, szesnaście punktów życia tylko mam, o kurde, masakra. Masakra. Dobra, co oni tutaj mieli fajnego? E, armorki mieli, ale chyba nic lepszego nie ma. E, wszystko to samo. Chociaż nie, ten jest... Ten jest lepszy. Te rękawice, okej. Spoko. Dobra, e, zostało nam jeszcze tam jedno oddział. Tutaj jest w ogóle właśnie Netor of the Hands Party. Netor? Okej. Tam byli jeszcze jedni bandyci. O, są tutaj. A tutaj co jest? A tutaj mam karawanę również, zobaczcie. Leci sobie karawana, dziewiętnaście jednostek ma. Jedna piechota, jedenaście kawalerii i... I tak to wygląda. Tam jeszcze jedna, tam jeszcze większa karawana. Oż mordę. Dobra, ale czekajcie, tutaj mamy hit point sto. Nie wiem, co to są te hit pointsy, ponieważ moja postać ma, ma mniej tych punktów. Ewidentnie. Jeżeli chodzi o życie. Czekajcie, wejdźmy sobie w naszą postać. Eee, aha, mamy już w ogóle kolejny level, więc zaraz sobie tutaj rozdysponujemy fajnie punkciki. Okej. Eee, tutaj jest napisane, ile mam życia? Nie, tutaj nie ma napisane, ile mam. Może mi się odnowiło już tak od razu? Ale to by było dosyć dziwne. Eee, a jeszcze bym chciał sobie zobaczyć ciekawości, ile mogę mieć jednostek. Ja mam tu napisane, ile mogę mieć jednostek. E, mogę mieć trzech chyba kompanów, wychodzi na to. Ale dwadzieścia jeden jednostek mogę mieć. Okej, dobra, to już wszystko jasne. pięćdziesiąt cztery punkty e, morali mamy.
Dobra, idziemy tych bandytów atakować. Eee, Okej. No co, lecimy. Dobra, są daleko od nas, czy nie? Zaraz zobaczymy. Dobra, czyli mogę sobie tutaj fajnie ich rozkazywać nimi.
Move!
Żeby podeszli sobie tutaj. Ej, powiem wam, że dosyć intuicyjny system, bardzo fajny.
Move!
Tak, życie mi się odnowiło na maksa, okej. No dobrze wiedzieć, nie będę ukrywał.
Move!
No okej, F siedem mamy tak, czy pod F jeden mamy... E, jak mają się nasi poruszać, pod F dwa mamy różnego rodzaju... E, oni już tu podbiegli, okej.
Face that way! Attack!
Strasznie mało czasu mam, żeby tutaj fajnie sobie rozdysponować jakoś... Mm, żeby fajnie sobie rozdysponować formację, się ich nauczyć. No ale dobra, damy radę. Z biegiem gry na, gry na pewno. Bęk oberwał, zginął. Tylko że mój koń niestety oberwał. Ale zabiliśmy, Wajos zabił. Pięknie! Potomek Wajsa ładnie sobie radzi. Bęk! Oh yeah! No, w lesie troszeczkę ciężej oczywiście się biega, ale to wiadomo. Wiadomo z jakich powodów. Dobra, weźmiemy sobie łuk. Ups, chyba swojego trafiłem. Dostał! Okej, zabili go. No zbytnio się nie nacieszyłem, nie będę ukrywał, że się tym zbytnio nie nacieszyłem, no ale okej. Ważne, że uda nam się wygrać, bardzo ładnie. Super, pięknie, wspaniale. Dobra, oczywiście bierzemy ich wszystkich, dawać, okej, siedmiu więźniów mamy. Całkiem spoko. E, dobra, wszystko. Co oni tam mieli? Jakieś luciło fajne? Mm, może fajne nie, ale sobie, sobie oczywiście sprzedamy. Okej. Dobra, i teraz tak, mamy notifica- notification. E, mamy więźniów. Uuu, okej. Czy musimy im również zapewnić e, wodę i jedzenie dla tych więźniów? Tak mi się wydaje. Dobra, ty kim jesteś? Takteros, ludziska. Aha, to jest chyba jeden... A, to jest chyba ten brat uratowany. Tak jest, to jest, to jest ten gałgan. Bo oni przetrzymywali go. Eee, on jest w ogóle doktorem. Mhm. Okej. O, wow. Well shit, moi drodzy.
Okej. O kurde, no to powiem wam tylko tyle, będzie się działo. Będzie się działo. Zresztą kto zna angielski, to wie, co tu będzie się działo. Okej. E, moi drodzy, mamy w takim razie kolejny questik. Czy mamy znaleźć kryjówkę bandytów? I mamy ich najprawdopodobniej rozpierniczyć. Nie wiem, czy nasze siły, które mamy, nam w tym pomogą jakkolwiek. Aha, ta kryjówka bandytów jest tutaj w ogóle. Jest pięciu... O, ich tu jest dosyć sporo. Dobra, moi drodzy, kryjówką bandytów i tak dalej zajmiemy się w kolejnym materiale. Ja wam tutaj podziękuję za obejrzenie, więc jeżeli odcinek ci się spodobał, zostaw łapkę w górę. Zasubskrybuj kanał, jeżeli jesteś nowym widzem, panie. No i co, do zobaczenia w kolejnych materiałach z gry Mount and Blade dwa Bannerlord. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć, hej, na razie.